W Łodzi jest około 400 gminnych kamienic. Na mapie zaznaczono je kolorem niebieskim. W dedykowanym im programie miasto wyremontowało już blisko 100, ale nie stoją one obok siebie. Dzieli je kolor zielony, czyli 1000 często zaniedbanych prywatnych nieruchomości.
Przy tym 1000, nawet jeżeli je wyremontujemy, łącznie z tym drogi, chodniki, to i tak nie będzie tego efektu skali i całości remontów.
Dlatego władze Łodzi chcą rewitalizować całe kwartały, bez pomijania prywatnych kamienic i mają pomysły, jak zachęcić właścicieli do remontów.
Chcemy taki instrument zawrzeć w projekcie uchwały, żeby faktycznie były bądź ulgi, bądź całkowite zniesienie podatku do określonej wartości, jeżeli inwestor, właściciel zdecyduje się wyremontować swoją nieruchomość.
Magistrat chciałby, żeby prywatni właściciele kamienic mogli odnawiać je, wykorzystując fundusze unijne i pieniądze z rządowego programu rewitalizacji miast. Zanim jednak urzędnicy przedstawią konkrety, chcą spotkać się z kamienicznikami. Każdy z nich otrzyma list z zaproszeniem do Urzędu Miasta na 17 lutego.
I co, i co? Koniec pijany.